W drodze, gdy zbliżałem się do Damaszku, nagle około południa otoczyła mnie wielka jasność z nieba. Upadłem na ziemię i posłyszałem głos, który mówił do mnie: Szawle, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? Kto jesteś, Panie? Rzekł do mnie: Ja jestem Jezus Nazarejczyk, którego ty prześladujesz. Towarzysze zaś moi widzieli światło, ale głosu, który do mnie mówił, nie słyszeli. Powiedziałem więc: Co mam czynić, Panie? A Pan powiedział do mnie: Wstań, idź do Damaszku, tam ci powiedzą wszystko, co postanowiono, byś uczynił. Ponieważ zaniewidziałem od blasku owego światła, przyszedłem do Damaszku prowadzony za rękę przez moich towarzyszy. Dziś święto nawrócenia świętego Pawła Apostoła. Znajdujemy się teraz w Nojabrsku, to jest też część mojej parafii, ale już odrębna parafia, parafia świętego Apostoła Pawła. Dzisiaj mamy tu odpust, święto parafialne, więc z tego miejsca też chcę dzisiaj z wami podzielić się tym słowem. Nawrócenie Pawła to wielka nadzieja. Często słyszę tu od ludzi, tak bardzo bym chciał, żeby moje dzieci się nawróciły, żeby mój mąż, moja żona, ktoś bliski się nawrócił do Pana Boga. Ludzie płaczą, ludzie modlą się. I dzisiejsze święto jest wielką nadzieją. To może się stać. Ale to jest też wezwanie każdego z nas do nawrócenia. Jezus bardzo konkretnie dzisiaj wchodzi w nasze życie, w życie twoje i moje i mówi, już pora coś z tym zrobić. I jednym z pierwszych pytań, jakie Paweł, Szaweł jeszcze wtedy postawił Jezusowi, co mam czynić, Panie? Spróbujmy dziś zadać to pytanie Jezusowi. Co mam czynić, Panie? Od czego zacząć? Na co w pierwszym rzędzie zwrócić uwagę? Od czego zacząć swoje nawrócenie? Słyszymy, że Pan Jezus wszedł bardzo mocno, że Szaweł nie widział, że upadł na ziemię. Często przez jakieś doświadczenia Pan Jezus do nas mówi. Osobiście tak patrzę na pandemię, że to jest wielkie wezwanie Boga do nawrócenia dla całego świata. Ale nie cały świat nas dziś interesuje. Ja sam. Do czego dziś wzywa mnie Jezus? Nad czym dziś muszę popracować? I na koniec tego czytania słyszymy: dlaczego teraz zwlekasz? Wstań, przyjmij chrzest, obmyj się z twoich grzechów, wzywając Jego imienia. Wezwanie, żebyśmy nie odkładali na potem swojego nawrócenia. Dziś jest dzień mojego nawrócenia. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.